Dzień dobry, dzień dobry. Dziś mamy 7 maja, a tytuł naszej refleksji to Wyobraźnia. Mogę być dorosła, nie tracąc zdolności magicznego myślenia. Dzisiaj będę miała 3 życzenia. Wszystkie będą dotyczyły mnie, nikogo innego. Odważę się pomarzyć o czymś, co zawsze wydawało się poza zasięgiem moich możliwości. Dawniej bałam się myśleć magicznie. Zbyt często marzenia się nie spełniały. Zrezygnowałam z życzeń. Odwróciłam się do modlitwy plecami. Przestałam snuć marzenia. Już nie boję się myśleć magicznie, ponieważ wiele marzeń mogę zrealizować sama. Z dnia na dzień przyzwyczajam się do myślenia o własnych pragnieniach. Jestem dorosła i sama mogę decydować o tym, czego dla siebie chcę. Powiem Wam tak, kochani. Odpowiedzialność, samorealizacja i akceptacja to są takie 3 klucze z dużym naciskiem na akceptację, bo jeżeli nie zaakceptujemy, przestaniemy walczyć, to będzie nam łatwiej i życie stanie się przyjemniejsze. Także chciałabym, żebyście wzięli sobie to do serduszek i życzę Wam przyjemnej tej refleksji, cudownego dnia, pogody ducha, jak zawsze przede wszystkim na pierwszym miejscu i dużo, dużo uśmiechu. Pa, pa!